Hej, hej, witajcie kochani bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem pod tytułem Co się wydarzy między nami przez kolejne 6 miesięcy. Przedstawiam Wam dwa obiekty Mikołaja oraz malutkiego, aczkolwiek słodkiego bałwanka. <laughs> Zastanówcie się, co z Wami bardziej rezonuje. Zapraszam Was do oferty zimowej, do prezentów bożonarodzeniowych, do webinaru Odzyskaj swoją moc. Wszystko w opisie pod filmem. Gdybyście chcieli podziękować mi za moją pracę, to byłoby mi miło, gdybyście włożyli tutaj pod filmem czasówkę. No dobrze, to co? Zaczynamy. Pomyślcie o tej osobie. Dobrze, ja już wiem, co się wydarzy między nami do 6 miesięcy. Zaczynamy od Mikołaja. A ty, bałwanku, <laughs> bądź sobie tutaj. Dobrze, Mikołaj. Wiecie co? Ja go schowam, żeby nie był naszą zmyłką. <laughs> Ok. Co się wydarzy między nami przez kolejne 6 miesięcy? Co się wydarzy między nami przez kolejne 6 miesięcy? Co się wydarzy? Co się wydarzy? Eremita wypadł. Zobaczymy, jak dalej. Ok, karty są gotowe. Dobra. Paź kielichów. Ulala. No, tego to nie podejrzewałam. <laughs> Gwiazda. Uch, cesarzowa. No kochani, no powiem tak, to co się wydarzy tutaj przez kolejne 6 miesięcy, no to będzie miłość. Będzie miłość, będzie fajny początek tej relacji. Ja bardziej czuję tutaj energię początku, wiecie. Ja myślę sobie, że jest tutaj spełnienie Waszych marzeń, osiągnięcie celu jako kobieta, osiągnięcie też celu jako mężczyzna, jeżeli słuchają tego panowie. Myślę sobie, że ta relacja, o której teraz myślicie, może być taka bardzo świeża, taka młoda, <laughs> może jeszcze nawet niedojrzała.
W pewnym aspekcie. Może być też zaskakująca dla Was bądź dla Waszego partnera. Dlatego, że ta rybka tutaj wyskakuje z kielicha, tak jakby zaskakuje, tak? Wy być może będziecie po prostu zaskoczeni tym uczuciem. Ale Paź kielichów mówi o takiej energii naprawdę lekkiej, miłej, o fajnie wspólnie spędzanym czasie. Myślę sobie, że Wy możecie mieć bardzo duże marzenia związane z tą osobą. Możecie chcieć założyć z nią rodzinę, zajść w ciążę. I powiem Wam, że to wszystko jest jak najbardziej możliwe. Jak najbardziej to jest możliwe. Ja myślę sobie też, że ta osoba bardzo dobrze Was postrzega. Jesteście dla niej po prostu spełnieniem marzeń, jak taka najjaśniejsza gwiazda na niebie. Jesteście osobą seksowną, zmysłową dla Waszego partnera. No naprawdę przepiękne karty tutaj się pojawiły, które mówią o tym, że to będzie naprawdę udany czas. Jeżeli jesteście singlami, to na pewno kogoś poznacie, ktoś bardzo Wami się zafascynuje, zauroczy. Mam też takie poczucie, że Wy już mieliście trudny czas w swoim życiu, ponieważ karta gwiazdy jest kartą w tarocie po karcie wieży, więc coś może drastycznie się skończyło, bądź było bardzo bolesne. Ale tutaj pokazuje się taka energia odrodzenia, energia nowego, pięknego początku. Ja myślę, że słuchajcie, z tej relacji naprawdę może być coś więcej niż tylko taka przelotna znajomość. W każdym razie ta relacja naprawdę ma duży potencjał. Oczywiście wiadomo, że to jest czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Dlatego przypominam, że są zrobione prezenty świąteczne i pakiety świąteczne dla Was. Gdybyście chcieli więcej wiedzieć. Niemniej jednak będziecie jak gwiazda. Będziecie się czuć pięknie, będziecie wyglądać pięknie i do tego jeszcze ta osoba będzie Wami po prostu zauroczona. Będzie no naprawdę dużo zmysłowości, dużo, dużo pięknych chwil przed Wami przez kolejne 6 miesięcy Waszego życia. Dobrze, to dopytajmy jeszcze z kart cygańskich.
Jak ta relacja będzie się rozwijała? Jak ta relacja będzie się rozwijała? Okej, może tutaj sobie tak. Ale piękna karta. Aż żałuję, że nie wybrałam Mikołaja. <laughs> Także przyniesie Wam w worku mnóstwo prezentów, kochani. Jak chcecie zajść w ciążę, to jak najbardziej jest szansa. Założyć rodzinę też jest szansa. Tylko ja mam takie, wiecie co, poczucie, że ta osoba jest takim trochę wolnym duchem i jej się nie da do niczego tutaj przymusić, jeżeli ona nie będzie czuła, że to jest na przykład dla niej ten czas na założenie rodziny, tak? Bo to jest jeszcze osoba, która, mam poczucie, może będzie chciała się troszkę wyszaleć, wyszumieć, ale to nie zmienia faktu, że jest początek pięknej miłości, pięknego uczucia. Naprawdę pięknego uczucia. Przepięknego uczucia. Okej. Oficer. Uuu, kochani, miłość, pięknie, no Wy będziecie zakochani, no co ja mogę więcej powiedzieć? Będziecie zakochani i tutaj jest mężczyzna, będzie z tym mężczyzną miłość, będą wiadomości, będą SMS-y, telefony, może nawet taki tradycyjny list otrzymacie. Bardzo piękny i szczęśliwy czas, naprawdę, nawet w kartach cygańskich to się tutaj pojawiło. Z tym, że chcę Wam powiedzieć, że może ta osoba, ten mężczyzna pokazywać Wam, że jest taki, wiecie, niedostępny, taki zimny, chłodny i w ogóle taki poważny, ale w środku on taki nie jest. To będzie dzieciak, <laughs> ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu. To będzie osoba, przy której fajnie będzie Wam się po prostu ten czas spędzało. Ale mówię, tutaj nie napierać na pospieszanie, na takie, wiecie, że już teraz byście wszystko chciały czy chcieli. Ta osoba wniesie dużo radości w Wasze życie, to na pewno. Dużo zmysłowości. Mogą się pojawić takie momenty, gdzie będziecie coś wspólnie planować, ale naprawdę tutaj na spokojnie. Także dwa oblicza, bo będzie Wam się pokazywać jako taki, wiecie, ktoś niedostępny, ktoś taki poważny, może na jakimś stanowisku, a w środku to będzie bardzo młody duch, bardzo młody duch. No ale jest przepiękny potencjał tej relacji. No cóż, kochane jedyneczki, dziękuję. Aż się boję, co będzie przy bałwanku, jak Wy już mieliście takie piękne karty. A ja wybrałam bałwanka.
Dobrze, no to dziękujemy Mikołaju, dziękujemy, dziękujemy. I przywitajmy bałwanka. <laughs> Okej, dzień dobry kochane bałwanki. Witajcie bardzo serdecznie. Zobaczmy, co dla nas, dlatego że ja też wybrałam bałwanka. <laughs> Z mojego dzieciństwa jest jeszcze ta figurka. Także całkiem dobrze się zachowała. No dobrze, kochani. Co będzie w ciągu kolejnych 6 miesięcy? Co będzie w ciągu kolejnych 6 miesięcy? Między Wami, między Tobą a osobą, o której myślisz. Wypadła karta koła fortuny, czyli jakieś zmiany nadejdą, tak? Jeżeli teraz nie macie kontaktu, no to ten kontakt będzie. Tylko jeszcze pytanie, jaki kontakt i czemu on tu będzie miał służyć. Ok? Zmiana. No, całkiem dobrze. Zaczynamy. Królowa denarów. Co się wydarzy? Czwórka denarów. Ok. Siódemka denarów. W tle czytania dwójka kielichów, czyli takie piękne, piękne uczucie z przyjaźni, które powstaje. Dobrze. Mam potrzebę jeszcze jednej karty. Dziesiątka mieczy. Dobra, słuchajcie, tutaj powiem tak. Kochane bałwanki, myślę sobie, że to, co wydarzy się w ciągu tych kolejnych 6 miesięcy, ja mam takie poczucie, że wiecie co, że Wy jesteście w stanie tej osobie coś zaoferować, że jesteście w stanie jej dać siebie, że jesteście w stanie dać jej miłość, stabilizację, rodzinę.
Ale ta osoba z jakiegoś powodu tego nie odbiera. Ona tego nie zauważa. Ta osoba jest bardzo skoncentrowana na pieniądzach, na materii. I to jest jej największa bolączka przez kolejne 6 miesięcy. Ona ma fokus na pieniądze. I no, mam takie poczucie, że ten pieniądz jest dla tej osoby najważniejszy. Tak to odbieram. Przy czym wiecie, co jest ciekawe w tym czytaniu? To, że ta osoba tego, tak jak ona to widzi, że Wy jej możecie zaoferować wiele, naprawdę ona to widzi, ale z jakiegoś powodu ona na to nie patrzy. Ona bardziej podchodzi do tematu ja wszystko zrobię sam, ja bądź sama, ja wszystko tutaj sobie sprawię, nie potrzeba mi, żeby ktoś mi coś dawał, tak? I jest trochę przestój w tej relacji, przestój i słuchajcie, może być taka sytuacja, że po prostu u tej osoby jest bardzo ciężko i ona jest po prostu przybita różnymi problemami i dlatego na przykład może przestać się odzywać, tak? Bo jest bardzo czymś zmartwiona, bym powiedziała wprost, poraniona przeszłością, poraniona tym, co się teraz u niej dzieje i ona może nawet o tym nie mówić Tobie. Ty byś tej osobie chciał pomóc, być z tą osobą, ale wiecie co? Ale ona nie ma Wam za wiele do zaoferowania na ten moment, bo ona ma koszyk pusty. Ona na coś czeka. Ona czeka bardziej na poprawę sytuacji. Chociaż powiem Wam, że to nie jest tak, że nie ma uczuć w tej relacji, bo te uczucia są, bo jest dwójka kielichów w tle czytania. Ale ja mam takie wrażenie, że ta osoba z jakiegoś powodu po prostu nie chce tego czuć na ten moment. Ja nie mówię, że tak będzie cały czas, ale na ten moment tak jakby ona była skoncentrowana na czymś zupełnie innym. Przy czym ja mam wrażenie, że Wy uznajecie tą osobę za Waszą drugą połowę i no, chcę Wam też powiedzieć, że rzeczywiście to może być ktoś na zasadzie Waszej bratniej duszy, Waszego bliźniaczego płomienia. Wyście się rozpoznali. Wyście się rozpoznali w tym życiu.
Ale tutaj u tej osoby jest naprawdę słaba sytuacja i przez kolejne 6 miesięcy ja tutaj bardziej widzę takie zatrzymanie ze strony tej osoby, ale widzę też Waszą gotowość do bycia przy tej osobie. Dobrze, zobaczmy, jak z kart cygańskich to wygląda. Poprosimy karty cygańskie, jak ta relacja będzie się rozwijała. Jak ta relacja będzie się rozwijała. Ta relacja będzie się rozwijała. Jak ta relacja będzie się rozwijała. No popatrzcie, pieniądze. Chodzi o pieniądze. Popatrzcie, są pieniądze, nie ma tej osoby. Czyli naprawdę dla tej osoby są bardzo ważne pieniądze. Dom, czyli ta osoba marzy o domu. Może ona chce wybudować dom. Może ona marzy o kupnie działki, ale wiecie, ta osoba tutaj na tym stawie, tu jest łabędź, jeszcze tak się przyjrzę, tak, tu jest łabędź. Jeden, sam pływa, tak? Ja myślę, że ta osoba, wiecie, jest samotna. Ona może mieć wszystko, ona może mieć pieniądze, ona może mieć pieniądze, by wybudować dom, ale ona jest sama. No i fortuna. Czyli jest szansa, że ta relacja będzie rozwijała się dalej, ponieważ jest fortuna, czyli no na pewno dobrobyt materialny jest przy tej osobie i to jest, słuchajcie, priorytetowe. Natomiast fortuna to jest generalnie szczęście, czyli jest szansa, że ta relacja będzie się rozwijała, ale jeszcze nie do końca teraz. I visit, czyli wizyta, czyli spotkacie się, wyjaśnicie coś, może dostaniecie kwiaty, może jakiś malutki podarunek, może porozmawiacie. To będzie bardzo piękne spotkanie, które przyniesie Wam szczęście. Ale to jest ktoś, słuchajcie, wyjątkowy dla Was i mimo tych trudności ta osoba będzie w Waszym sercu przez bardzo długi czas. Dziękuję Wam, kochani. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, jak z Wami rezonowało. Trzymajcie się, aniołki, buziaczki i do zobaczenia. Pa, pa.